Feel the light.
Marka Jezus, odcinek 35. Moi drodzy, bardzo Was witam. Idziemy w czwarty rozdział Ewangelii Świętego Marka. Zaczynamy ten czwarty rozdział. To jest przypowieść o siewcy i jej wyjaśnienie. Tam pomiędzy Pan Jezus też mówi o celu przypowieści, ale o tym będzie w następnych odcinkach. Więc teraz przeczytam tę przypowieść i jej wyjaśnienie przez samego Pana Jezusa i dam krótki komentarz, a tym takim blokiem wsadzonym pomiędzy, który mówi o celu przypowieści, zajmiemy się później. Posłuchajcie, proszę. I znowu zaczął nauczać nad jeziorem. Bardzo wielki tłum zebrał się przy nim, więc on wszedł do łodzi i siedział na jeziorze, a cały tłum był na lądzie przy jeziorze. Uczył ich wiele w przypowieściach. W swojej nauce tak mówił. Słuchajcie, oto siać wyszedł siewca. W tym siewie jedno ziarno padło przy drodze. Ptactwo przyszło i wyjadło je. Inne padło na grunt skalisty, gdzie niewiele znalazło ziemi. Szybko wzeszło, bo nie miało głębokiego podłoża. Gdy jednak słońce się podniosło, z piekotą zostało dotknięte i uschło z braku korzenia. Inne znowu padło między osty. Osty wybujały i zagłuszyły je, tak że ono nie wydało owocu. Jeszcze inne padło na ziemię dobrą i zaczęło wydawać plon, który się piął w górę i powiększał. I jedno dało 30, jedno 60, a jedno 100. I dodał, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Powiedział im także, nie rozumiecie tej przypowieści? To jak wszystkie inne przypowieści pojmiecie? Siewca sieje słowo. Jedni są tymi przy drodze, gdzie siane jest słowo, a oni usłyszą, zaraz szybko przychodzi szatan i zabiera to zasiane w nich słowo. Ci znowu są tymi przyjmującymi siew na gruncie skalistym. Oni, gdy usłyszą słowo, od razu z radością przyjmują je. Nie mają jednak korzenia w sobie, bo są niestali. Kiedy potem przychodzi ucisk i prześladowanie z powodu tego słowa, szybko się załamują. Inni są tymi przyjmującymi siew między osty. Ci usłyszeli słowo, ale troski związane ze światem, łudzenie bogactwa i pragnienia innych rzeczy pospołu zagłuszają słowo i siew w nich zostaje bez plonu. A przyjmującymi siew na ziemię dobrą są ci, którzy słyszą słowo, uznają je i wydają owoc. Jedno 30, jedno 60, a jedno 100. Moi drodzy, żeby dobrze pojąć tę przypowieść, czy dobrze się przy niej zatrzymać, to ważny jest ten kontekst i to kontekst to są te trzy pierwsze rozdziały, nad którymi krok po kroku, a potem trochę z lotu ptaka się przyglądaliśmy. I w tych pierwszych trzech rozdziałach widzimy taki proces, który polega na czymś takim, że Pan Jezus wchodzi w swoją publiczną działalność poprzez znaki, poprzez cuda, poprzez uzdrowienia, poprzez głoszone słowo. Wielu ludzi, cały tłum jest poruszony i zaczyna za nim iść, ale też w tych samych trzech rozdziałach zaczynają pojawiać się zgrzyty. Pan Jezus zaczyna być postrzegany, nazwijmy to, niezbyt dobrym okiem przez niektórych. Nawet dochodzi, pamiętamy, był taki moment, kiedy po uzdrowieniu człowieka z uschłą ręką w synagodze wyszli ci różni faryzeusze i uczeni w piśmie i naradzali się, jak zgładzić Jezusa. Więc dochodzi do pewnego zgrzytu i dochodzi do pewnego takiego rozdźwięku pomiędzy tymi, którzy przyjmują Jezusa i tymi, którzy opierają się Ewangelii, opierają się słowu, które głosi Jezus. I to napięcie robi się coraz większe. I teraz, moi drodzy, ci, którzy poszli za Jezusem, ci, którzy idą za Jezusem, widzą Go takiego. Poszli za Nim, On wszedł na górę, On ich zawołał do siebie, On przywołał do siebie i tak dalej. Różni ludzie poszli za Jezusem, chcą za Nim iść. Towarzyszył temu ten pierwszy entuzjazm, kiedy wszyscy byli zafascynowani, tłumy rzucali się na Niego, nie? Znajdowali uzdrowienie. Ale teraz ci sami uczniowie, którzy idą jakiś czas już za Jezusem, widzą, że ten Jezus wzbudza także sprzeciw. I w tym zgrzycie właśnie w takim momencie wchodzi to nauczanie Jezusa, który przez to dzisiejsze słowo pokazuje kilka bardzo ważnych rzeczy. Pokazuje przede wszystkim, mówiąc o tym, o tej glebie, o różnych rodzajach gleby, która przyjmuje albo nie przyjmuje ziarna w siebie, to on pokazuje, że właśnie tak jest, że to jest pewien stan faktyczny. Myślę, że możemy sobie wyobrazić ludzi, którzy, bo pamiętamy też o tym, że Ewangelia Marka jest pisana jako szkoła dla ludzi, katecheza, jest napisana jako katecheza przygotowująca ludzi do chrztu, do pełnego wejścia w Kościół. I my też możemy jakoś ją do siebie przykładać, że po jakimś czasie chodzenia za Jezusem może się w nas rodzić taki kryzys, że jak to jest? Ja usłyszałem Jezusa, ja z entuzjazmem za Nim idę, a są wokół tacy też, którzy nie tylko nie przyjmują Jezusa, czy przyjmują w płytkim poziomie Jego słowa, ale tacy, którzy się Mu wręcz sprzeciwiają. Nie? Jak to jest? Innym rodzajem takiego kryzysu, który może dla nas być, i to słowo też jakoś nam to wskazuje, że możemy mieć tak, że po jakimś czasie chodzenia za Jezusem zaglądamy we własne serce i widzimy, że no idę za tym Jezusem, słucham Jego słowa, ale nie jestem tak przemieniony, jakbym chciał. Ja bym już chciał być o wiele bardziej przemieniony na podobieństwo Pana Jezusa, a idzie to jakoś powoli. Tak jakby też w moim sercu były takie przestrzenie niezbyt, że tak powiem, produktywne <laughs> dla Ewangelii. I Pan Jezus, kiedy tę przypowieść opowiada, to opowiada ją po to, żeby nas postawić przed takim faktem, że popatrzcie, że ziarno słowa, Królestwo Boże w pokorze, W pokorze przychodzi. Chociaż jest potężne, chociaż jest boskie, chociaż jest święte, chociaż wychodzi od samego Boga, to przychodzi bez gwałtu, to przychodzi bez przemocy. Ono się proponuje, ale się nie narzuca. Bardzo ciekawym, bo zawsze warto popatrzeć we własne serce, jak to jest, czy ja tam mam skały, czy ja tam mam drogę, czy ja tam mam chwasty, czy żyzną ziemię. I bardzo dobrze jest, to jest bardzo dobry kierunek przyglądania się własnemu sercu i gdzie, w jakich dziedzinach mojego życia jest tak, a w jakich tak. Ale myślę, że o wiele bardziej warto popatrzeć na samego siewcę, na samego Jezusa, który wychodzi i się rozdaje na każdy grunt. Hojnie, nazbyt hojnie się rozdaje. Rozdaje się bez liczenia kosztów. I to wskazuje nam na krzyż. A później to ziarno, które wzrasta i wydaje jakiś owoc, też wskazuje na zmartwychwstanie. I dlatego też te trzy takie kategorie ziemi, które nie przyjmują do końca słowa, skaliste, znaczy najpierw droga, no to szatan przychodzi i wydziobuje, tak, tłumaczy, zabiera słowo. To znaczy tam, gdzie nie ma rozumienia tego, że Ewangelia przechodzi przez krzyż, że pójście za Ewangelią to jest przejście przez krzyż, tam jest ta trudność. To udało się złemu duchowi skonstruować w nas coś takiego, że kiedy zaczynamy słyszeć o trudności <laughs> w Ewangelii, to się płoszymy i no właśnie, i wylatuje z nas to słowo. Nie? Druga wielka trudność to ta, kiedy pada na ziemię skalistą i nie ma korzenia. Ciekawe, nie? Pojawia się mało ziemi, brak korzenia, brak głębokości. To jest tak, kiedy nie wpuszczamy słowa w głąb, kiedy jakoś powierzchownie przyjmujemy. To są takie miejsca. I trzecia, chyba najważniejsza, z którą ja osobiście też się bardzo zmagam, to jest to, że te krzaki różne, <laughs> te różne ciernie czy osty rosną obok i zagłuszają ziarno. I to jest taka też nasza jakaś codzienna walka, żeby ponad różnymi troskami wierzyć też, że Chrystus jest z nami i że nas przez wszystko prowadzi i czerpać z Niego radość też i przechodzić. I te rzeczy, te trudności, każdy się gdzieś z nimi zmaga, a ziarno słowa jest pokorne i się sypie. I Pan Jezus rozsypuje się, rozdaje samego siebie na każdą taką ziemię w nas i też w innych. No i to, co chyba w tym jest też jakoś najtrudniejsze, że nas też zachęca, żebyśmy Go naśladowali, nie? Żebyśmy jakoś swoje życie też rozdawali no, w różnych okolicznościach i trochę je też tracili. Znajdowali też takich, którzy nas przyjmą z radością, ale że też będzie, no właśnie tak, skaliście, cierniowo, <laughs> Czy tak jak przy drodze. Kochani, zachęcam Was do tego, żeby patrzeć dzisiaj na Jezusa, który przede wszystkim na glebę mojego serca hojnie sieje ziarno, żeby na takiego go dzisiaj przypominać sobie o tym, że On jest hojny, że nie boi się, że zostanie zabrany przez ptaki, że nie znajdzie korzenia, że będzie zagłuszony. Nawet jak na taką ziemię trafia, to i tak się rozdaje. Możemy to w konkretne sytuacje w naszym życiu przełożyć, gdzie było jakieś natchnienie, było jakieś poruszenie, a z różnych powodów nie poszliśmy za tym i że Chrystus z nas nie zrezygnował. Tylko dalej daje natchnienia, <laughs> dalej nas prowadzi, dalej nas pociąga. To z tym sobie możemy dzisiaj chodzić, a wieczorem się jeszcze nad tym pomodlimy. Mam nadzieję, że do zobaczenia. A, jeszcze pamiętamy o tym, żeby dać kciuka w górę, <laughs> zasubskrybować nasz kanał, nacisnąć dzwoneczek, wysłać komuś powiadomienie, o kim może wiecie, że takiego słowa dzisiaj potrzebują. Zostańcie z Bogiem.
Feel the light.